Cześć, witam się z Wami w kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj będzie podsumowanie stycznia. Nie wiem, kiedy ten miesiąc minął. Zdecydowanie za szybko, sesja trwa, jestem załamana, jeszcze obrona magisterki, więc czasu na czytanie nie było aż tak dużo. Mimo wszystko udało mi się zapoznać z 18 książkami, jak dobrze tam na szybko policzyłam, więc mam o czym opowiadać. Będę starała się mówić krótko, zwięźle i na temat. I standardowo najpierw książki, które mam fizycznie i mogę Wam pokazać. Później gdzieś po bokach będziecie mieli tutaj okładki książek, które słuchałam w formie audiobooka, więc nie przedłużajmy i już Wam pokazuję, co udało mi się przeczytać. Nowy rok w ogóle zaczęłam z książką Alice Oseman, I Was Born for This, czyli tutaj mamy dziewczynę, która wyjeżdża do innego miasta, ponieważ jest wielką fanką pewnego zespołu. No i przypadkiem, nie przypadkiem udaje jej się porozmawiać z jednym z właśnie członków tego zespołu. No i okazuje się, że chłopak, którego uwielbiała w ogóle oglądając go w social mediach, nie jest taki w rzeczywistości, jak się kreował w mediach. No i tutaj mamy pewną zagwozdkę, właśnie jak kreować swój wizerunek, trochę przełamywanie stereotypów, trochę wyrywania się spod jarzma w ogóle rodziców. Całkiem niezła, ale szczerze mówiąc z wszystkich książek, które przeczytałam Alice Oseman, a zostało mi Radio Silence tylko już do zapoznania się, które gdzieś tam mam na półkach, będę pewnie jakiś czas czytać, to ta wypada najsłabiej, szczerze mówiąc. I już nie mówię nawet o Nicku i Charlie czy This Winter, które w ogóle dla mnie nie miały sensu te książki, ale z takich pełnowartościowych to naprawdę ta wypada słabo, chociaż czytało się całkiem przyjemnie i bardzo szybko się można z nią zapoznać. Następnie książka, której macie recenzję na kanale, więc jak coś Wam gdzieś tutaj wstawię po boku link, czyli Nazzrial, Ukryte Przeznaczenie od Marcina Legawiec. Naprawdę bardzo pozytywnie ta książka mnie zaskoczyła, wkręciłam się od samego początku, bardzo enigmatyczny opis, który no dużo nie wyjaśnia, a naprawdę można stracić bardzo ciekawą lekturę o chłopaku, który czuje, że stać go na coś więcej i chciałby się wyrwać ze swojego takiego miasteczka wsi, w której przebywa. No i okazuje się, że ma na to okazję, tylko że no przeznaczenie ma wobec niego inne plany niż on by się mógł tego spodziewać. No i czy zdoła temu podołać, no to musicie się przekonać sami, ale zdecydowanie czekam na kontynuację, bo tu tyle wątków się nie wyjaśniło, że ja nie wiem, jak tak można zostawić czytelnika bez takich informacji. Także panie Marcinie, ja chcę kontynuację jak najszybciej. I zrobiłam sobie reread Persiaka, czyli kontynuuję. Chciałam wrócić właśnie do Percy'ego Jacksona. W ogóle pierwszą część czytałam już trzeci, czwarty raz. Pozostałe tomy czytam po raz drugi, ale no fajnie było wrócić, chciałam ze względu na serial, ale biorąc pod uwagę, co się z serialem dzieje, ja chyba nagram oddzielny filmik w ogóle o tej ekranizacji, bo mam totalne załamanie nerwowe i wczoraj oglądałam akurat finał i nie kupuję go totalnie, ale Klątwa Tytana to jest jedna chyba z moich ulubionych części i jak czytałam to pierwszym razem, nienawidziłam Talii. Po prostu ona tak mnie irytowała w tej części, że ja nie wiem co. A teraz ją przeczytałam jeszcze raz i w ogóle nie rozumiem swoich wcześniejszych zarzutów, bo ona nie była taka tragiczna, jak wcześniej miałam to w głowie i trochę mam Mindfuck, bo nie wiem, co się zadziało, czy ja już trochę się uodporniłam na denerwujące bohaterki, czy to nie było aż takie straszne, jak sobie to wtedy przypisywałam. Nie wiem, po prostu dostałam laga mózgu przez to i jestem ciekawa, jak się kolejne tomy rozwiną, chociaż jak czytałam Morze Potworów, miałam to samo z Tysonem, bo Tyson też mnie w drugiej części irytował, a jak go przeczytam drugi raz, to już takie lepsze podejście miałam, więc może z czasem mi się coś zmieniło. I dwie kolejne książki pokażę Wam razem, bo to są książki jednej autorki, może nie jakaś seria, ale pojedyncze historie, czyli Kasie West i mam tutaj PS I Like You i Przeznaczenie i Pierwszy Pocałunek. Tutaj mamy historię Lili, która no bardzo nie lubi chemii, no i z nudów pisze na ławce tekst piosenki, której się wydaje raczej, że nikt nie zna, bo to jest dość niszowa autorka i raczej dużo osób no, nie kojarzy takiej muzyki, zwłaszcza tego gatunku, w którym ona słucha. I kiedy przychodzi kolejny raz na lekcję, okazuje się, że ktoś dopisał kolejny fragment tej piosenki. No i tak między nią a tajemniczą osobą nawiązuje się konwersacja. Dodatkowo ona w takim życiu szkolnym, bo nie wie, kto jest autorem, z którym pisze, ma takiego chłopaka, który bardzo ją irytuje, ma też przyjaciółkę, z którą spędza czas, ale za dużo jej nie zdradza, co jest trochę dziwne, jak są przyjaciółkami. Ale z drugiej strony bardzo fajnie mi się czytało właśnie o takich tajemniczych liścikach, pisaniu sobie na lekcji. Mi się przypominają czasy aż podstawówki, kiedy my takie coś robiliśmy, więc to jest naprawdę taki fajny powrót do przeszłości. Bardzo przyjemnie mi się czytało, uśmiechałam się co chwila i naprawdę jestem szczęśliwa, że mogłam ją przeczytać, że wreszcie się za nią zabrałam, bo przy tym, co się obecnie dzieje, biorąc pod uwagę moją magisterkę, to naprawdę fajnie było odetchnąć trochę i wyciszyć się, trochę zapomnieć o swoich bieżących problemach. W tej historii mamy Lancy, która od zawsze chciała być aktorką, no i kiedy dostaje taką propozycję, nie waha się ani chwili, tylko że na planie filmowym zaczynają się dziać dziwne rzeczy, a ktoś jej rzuca kłody pod nogi. Dodatkowo jej ojciec, jako że jest osobą niepełnoletnią, cały czas miesza się na planie filmowym, wszystkich denerwuje po kolei, a głównie naszą Lancy, która nie może przez niego żyć, ale rodzic bardzo stawia na to, żeby ona się wykształciła, żeby miała ten swój plan B, jakby jej nie wyszło z aktorstwem. No i załatwia jej pewnego korepetytora, który jest no bardzo świętoszkowaty, że tak to powiem. No ale tajemnicę trzeba rozwiązać i trzeba też załatwić sprawę korepetytora. Ta książka już mi się nie podobała aż tak bardzo jak poprzednie autorki. Z drugiej strony była taka przyjemna do pochłonięcia, jakoś szybko się to czytało, a motyw tajemnicy był całkiem okej, także nie będę aż tak finalnie mocno narzekać. No i uwielbiana przez wszystkich Fourth Wing, Czwarte Skrzydło od Rebeki Yarros. I powiem tak, fenomen niesamowity, byłam ciekawa, jak to się rozwinie i głównie z tego powodu ją zakupiłam i przeczytałam. I jak do połowy, do momentu odsiewu byłam zakochana po prostu i ja już rozumiałam wszystkie te zachwyty. Jak pojawił się motyw Igrzysk Wojennych, dosłownie straciłam cały zapał i chciałam to rzucić książką o ścianę, ponieważ wszelkie możliwe schematy się tutaj pojawiały, zostały wykorzystane i to w taki perfidny, dosłownie aż nachalny sposób. Jestem z tym faktem zniesmaczona. Jednak Trzymam kciuki, że to się ładnie naprawdę rozwinie, bo ta historia ma cholernie dobry potencjał, zwłaszcza motyw smoków. I ja mam nadzieję, że to w kolejnej części zostanie rozwinięte, dlatego ja już widziałam zapowiedzi wydawnictwa, ja chcę tą książkę mieć, ja chcę ją przeczytać i ja chcę mieć nadzieję, że będzie lepiej. Także trzymam ogromnie kciuki i mam nadzieję, że się nie zawiodę, tym bardziej, że one będą pewnie pięknie się prezentować razem na półce, po prostu nawet nie wiadomo, jak je ładnie ustawić, bo i tak ładnie wygląda, i tak ładnie wygląda, i tak też będzie ładnie wyglądać, więc ciężki wybór czytelnika. Dalej mam książkę, o której recenzję będziecie mieć pewnie na kanale, bo najpierw pewnie dodam podsumowanie. I jest to Wyrok od Christiny Dahlher, czyli autorki, która wcześniej napisała Vox. Tutaj mam wstawię okładkę, jakbyście wiedzieli. I tutaj mamy motyw kary śmierci. Naszą główną bohaterką jest Justine, która jest prokuratorem i ogólnie w tym świecie prokurator może złożyć wniosek o to, żeby osoba oskarżona właśnie została stracona. Tylko że sprawy nigdy się nie przedawniają i jeżeli w dalszym toku śledztwa albo nieoczekiwanym przypadkiem zdarzy się tak, że osoba skazana okaże się, że była niewinna i została się skazana na stracenie, to winę za to ponosi wtedy prokurator, który o to wnioskował i wtedy on traci głowę. No i nasza Justine jest w trudnej sytuacji, bo poznajemy ją w momencie, kiedy ma dosłownie oskarżonego przyznającego się do winy, wszelkie dowody świadczące o jego winie, a jednak no nie chce składać wniosku o właśnie stracenie. Wszyscy zastanawiają się dlaczego, no a potem w toku śledztwa dowiadujemy się, że ona kiedyś podjęła taką decyzję, jest jej z tym cholernie źle, a nagle żona tego skazanego pojawia się w jej życiu i mówi, że ma dowód jego niewinności. No i czy Justine straci głowę, czy nie, no to musicie przekonać się sami, ale jest to piekielnie ciężka historia, która zapada głęboko w pamięć, ale też mocno siada na głowie i zmusza do przemyśleń, do dyskusji, jak takie kary śmierci w rzeczywistości mogłyby mieć pokrycie. No i czy właśnie jeżeli mamy osobę, której mamy ewidentne dowody winy, powinna zostać stracona, czy jednak no ludobójstwo raczej nie jest zbyt dobrze postrzegane wśród społeczeństwa, ale z drugiej strony patrząc, że za pieniądze podatników taka osoba ma ciepły kąt, ma własną celę, ma normalnie dostęp do wody, dostaje posiłki, może wchodzić na spacery, niektórzy więźniowie mają możliwość kształcenia się, mają biblioteki i tak dalej, wszystko mają za free. No to czy to jest sprawiedliwe wobec innych osób, które rzetelnie, uczciwie pracują, zarabiają, a mają czasami jeszcze gorsze problemy niż właśnie tacy więźniowie. Mocne pole do dyskusji, ale cholernie, piekielnie ciężka książka, która osiada na głowie, więc jeżeli jesteście wrażliwi i w ogóle to jest dużo scen właśnie stracenia opisanych, także dla osób wrażliwych raczej unikałabym tej powieści, ale dla osób, które lubią takie historie, właśnie dywagacje, to jak najbardziej tak. No i tak, ostatnia książka, którą mam fizycznie, a przy okazji pokażę też inne części wersji audiobookowej. Jest to seria od Remigiusza Mroza z Wiktorem Forstem. I tak, to mam akurat Halnego. Nie pytajcie, ja mam ekspozycję Halnego w domu, pozostałych tomów nie mam.
Ta była na promocji jakieś tam 15 czy 20 zł, dlatego ją kupiłam, bo chciałam zebrać tą serię z Forstem. Ale z drugiej strony chyba się cieszę, że jej jednak nie kupowałam, nie zbierałam, bo szczerze mówiąc ta seria jest taka sobie. Ale ogólnie oprócz tego przeczytałam też Deniwelację, o której mówiłam w grudniu, że ja właśnie skończyłam na początku stycznia. Zerwę, Przepaść i Widmo Brockenu. Brockenu? Nie wiem jak to... Brockenu chyba. Ale jak coś, to przepraszam za moje przejęzyczenie. No i co dalej? Mamy Forsta, który zajmuje się sprawą morderstw w górach, ginie cała masa ludzi i w ogóle to się przenosi też na inne państwa. Te góry to są jednak niebezpieczne, może dlatego ja wolę morze. Nie wnikam, ale tutaj już idziemy czasami w takie absurdy, że to jest przerażające. Dla mnie tego było za dużo. Na tej trzeciej części w sumie mogłoby się to zakończyć, chociaż biorąc pod uwagę ostatnią część, no łezka wokół mi się zakręciła, bo autor rzadko stosuje taki zabieg, zwłaszcza jeżeli chodzi o głównych bohaterów swoich książek, więc jestem miło zaskoczona. Mam nadzieję, że to nie pójdzie w stronę, którą nie chciałabym, żeby to poszło i nie wiem, jakby miało to pójść, skoro wydarzyły się takie, a nie inne rzeczy, ale wow, pod tym względem pan Remigiusz mnie zaskoczył. No ale z drugiej strony fajnie, że mamy ciekawostki o górach, właśnie jakieś historyczne aspekty, bo tutaj historia monet w ogóle jest bardzo interesująca i jak ja numizmatyką nie za bardzo się interesuję, to tutaj przyjemnie mi się śledziło te właśnie tropy. Ale z drugiej strony no to już było na siłę, no bo mamy tą jedną osobę, która później ma 5 innych osób, później to jakaś sekta, później jacyś naśladowcy wredni, a to ktoś inny, bo ktoś mu popsuł plany i to jest takie poplątanie z pomieszaniem i to już nie miało sensu. Można było trochę inne sprawy zrobić, no ale nie chcę za bardzo zdradzać, o co w tej serii tak później jak to się rozwija może bardziej, bo o pierwszych dwóch tomach mówiłam w poprzednim podsumowaniu, więc jak coś to tam was odsyłam. Więc nie wiem, z jednej strony cieszę się, że się z tym zapoznałam, zwłaszcza, że obejrzałam serial i choć on nijak się trzyma do książkowej wersji, to jednak całkiem przyjemnie się to oglądało jakoś. Gdybym nie czytała książki, to serial by miał dla mnie ręce i nogi, także zależy jak to woli, jak na to patrzy. No ale nie wiem, raczej te książki długo ze mną nie zostaną, ani pierwsza część, ani ta. Poza tym zapoznałam się z Mszczujem, czyli siódmym tomem Kwiatu Paproci, który miał być trylogią też. No cóż. Ale powiem szczerze, Jaga wcześniej mi się mało podobała i byłam zawiedziona, bo postać Jagi w tej oryginalnej serii ze Szeptuchą była naprawdę intrygującą postacią, zaskakiwała, była taka cięta, miała te swoje powiedzonka i taka była, no, Kobieta z krwi i kości, tak w tej Jadze to była, no, taka zmiętolona, taka ciepła klucha po prostu i to nie była ta Jaga, którą znałam z tej pierwszej serii, ale im dalej idziemy w kolejne tomy, tym to się coraz bardziej rozwija i naprawdę Mszczuj był ciekawą serią. W ogóle zaskoczyło mnie, że mamy połączenie folkloru w ogóle polskiego z wschodnią częścią świata. To było bardzo zaskakujące, bardzo miło zaskakujące w ogóle, że mamy też takie kwestie poruszone. No i Jaga wróciła na swoje tory. Po ślubie trochę dziwniej się zachowywać i trochę dziwne podejmuje decyzje, ale też to zrozumiałe w kontekście tego, co dowiedzieliśmy się w tej pierwotnej serii. I tutaj mamy rozwinięcie tych wątków, więc bardzo fajnie mi się to czytało. Ale miałam tę serię w tej pierwszej wersji, jak wydawnictwo WAP to wydawało. Teraz jak są te książki w wydawnictwie Mięta, to nie wiem, czy chce mi się tę serię zbierać od początku i tyle tomów, chociaż te w twardej oprawie wyglądają genialnie i robota chapeau bas dla grafika, który stworzył te okładki. Naprawdę genialna robota i aż przyjemnie się na nie patrzy w księgarniach czy na zdjęciach u innych osób. Dalej mam od Alka Rogozińskiego Bal Wszystkich Nieświętych, czyli no, standardowo jak do tego autora, bardzo przyjemna, zabawna historia, którą połyka się za jednym zamachem. Ja dosłownie jednego dnia wzięłam słuchawki, założyłam i po prostu ją za jednym zamachem przesłuchałam. To są naprawdę bardzo przyjemne, bardzo szybkie książki, które szybko się przeczyta i z drugiej strony też szybko się zapomni, ale z drugiej strony można robić często reready i to nie straci swojego uroku, także pod tym względem nie będę narzekać. Naprawdę to są takie comfort ready, które zawsze mi poprawiają humor. No i teraz dwie książki, które spodziewałam się, że mogą mi się spodobać, ale nie przypuszczałam, że od razu to będą te 10 na 10 książki i muszę je sobie załatwić zdecydowanie w wersji papierowej. I jest to seria Necrovet. Po prostu jestem w tej historii zakochana i są to dokładnie usługi weterynaryjno-nekromatyczne i metody leczenia drakonidów. Uwielbiam! Pani Joanna zrobiła tak genialną robotę, ja się tyle razy wzruszałam, tyle razy uśmiechałam pod nosem. A zwłaszcza to, że na początku pierwszej części, na dzień dobry, pierwszym pacjentem naszej nowej techniki weterynarii jest no trochę dziwna odmiana królika, który ma rogi i ma skrzydła. No i sama będąc właścicielką 3 królików, ja wiem, co to są za stworzenia. I ja nie potrzebuję wiedzieć, żeby one miały rogi i skrzydła, że one u weterynarza to są w ogóle jakby się sklonowały i inne charaktery przejęły te króliki. Ja wiem, z czym to się je. I po prostu to było tak genialnie opisane, to było tak rzeczywiście przedstawione, mimo że mam tutaj fantastyczne zwierzęta, to jednak podejście właśnie opiekunów do tych zwierząt, czy same takie podejścia do leczenia i no mały pacjent nie wie, że to jest robione dla jego dobra, tylko że ktoś chce mu zrobić krzywdę i on nie ufa. Po prostu przegenialnie opisane. Fantastyczne zwierzęta, jednorożce, mantikory, właśnie wiwerny, no coś przegenialnego. No i w drugiej części mamy smoki, więc smok jako kogut Boskie powiązania, po prostu fajne, że to nawiązuje też do różnego folkloru. Naprawdę przegenialna. Ja będę pewnie, jak tylko zdobędę je w papierowej wersji, ja będę chciała o tym opowiedzieć, bo ja uwielbiam tą historię. Jestem totalnie zakochana, jak tylko będę miała wersję papierowej, ja sobie ją jeszcze raz przeczytam, pozaznaczam ulubione fragmenty, bo ja coś czuję, że ta historia zostanie ze mną na długo. Ja się nie mogę doczekać, kiedy wyjdzie od SQN-u informacja, że wychodzi trzecia część. Ja chcę to natychmiast, ja czuję niedosyt. I mimo, że ta historia nie jest jakaś owiana wielką dozą akcji i jakiś tajemnic czy coś w tym stylu, tam jest jedna akcja, która taka jest typowo kryminalna, tak no trochę włamaniowa, no ogólnie no taka trochę poza ten schemat, ale tam są głównie opisane właśnie historie różnych magicznych, niemagicznych zwierząt, różnych właścicieli, podejścia ludzi do tych zwierząt i w ogóle jak weterynaria w tej kwestii się rozwija, jakie są podejścia różnych ludzi i właśnie podejmowanie trudnych decyzji, kiedy trzeba uśpić zwierzaka. Po prostu no uwielbiam, kocham i po prostu będę to wciskać teraz każdemu, zwłaszcza właścicielom jakichkolwiek nawet zwierząt, bo to będzie dla nich istne arcydzieło i to jest taki comfort read, po prostu no I love it i w ogóle przedstawienie niesprawiedliwości, nawet jeśli chodzi o magiczne stworzenia, ale biorąc pod uwagę na taką naszą rzeczywistość, przedstawione są przegenialnie. Kocham, ubóstwiam, może, ja nie wiem, ja będę teraz cały rok się zachwycać, a dopiero mamy styczeń. To ja nie wiem, co będzie do grudnia. Ja pewnie jeszcze ze 3 razy przeczytam. Nieważne. Jestem zakochana po prostu i ja chcę już trzeci tom. No i ostatnia książka od Małgorzaty Starosty, czyli Wigilijna Zagadka. I powiem szczerze, jak już przesłuchałam pani Małgorzaty naprawdę wiele książek, to ta podobała mi się najmniej. Stety, niestety, ale no nie wiem, nie kupiłam tego klimatu, nie kupiłam tej zagadki, tej sprawy kryminalnej, postaci, które tam się pojawiały. Totalnie ona mi nie podeszła do gustu. Przesłuchałam ją, bo przesłuchałam, była krótka, przynajmniej tyle dobrego, a że była mi tak w trasie komunikacji miejską, no to nic lepszego do roboty nie miałam. Ale no, zawiodłam się. Wiem, że teraz autorki wychodzi kolejna książka odnośnie Gdzie są moje zwłoki? Jak dobrze pamiętam, taka zielona. Ja ją pokazywałam chyba w tamtym roku, w jakimś podsumowaniu. Kiedyś ją miałam po przedstawieniu książek, nie wiem, gdzie ona jest, ale tam tej kontynuacja wychodzi, więc nie pamiętam zbytnio z tej pierwszej części, więc będę musiała pewnie zapoznać się z poprzednią i teraz tą kontynuacją. Ale postaram się, zobaczymy, może tam będzie lepiej, bo tam akurat, bo wiem, że była historia z Niemcami coś związane. Tak, i trup, który zaginął z prosektorium. To tyle pamiętam z tamtej serii. Zobaczymy, jak wyjdzie w kontynuacji.
Ale jestem pozytywnie nastawiona, no wiadomo, że autor nie pisze samych najlepszych książek, jakie się da, czasami jakieś wtopki się zdarzają. No mi akurat nie podpadła konkretnie ta. Myślałam, że po Wigilii jakoś sobie fajną historię posłuchałam, zwłaszcza, że to miała być komedia kryminalna. No ale tam z tą komedią to nie było za dużo. No i tak, to są wszystkie książki, z którymi się zapoznałam. Jest jeszcze jedna, ale o niej po pierwsze nie przeczytałam całości, tylko tam 100 stron i druga sprawa, że ona wychodzi dopiero pod koniec lutego, więc na razie nie mogę o niej mówić. Ale jak już będę mogła, to zdecydowanie Wam o tej książce opowiem, bo zapowiada się naprawdę genialnie. Mam nadzieję, że szybko dostanę tą książkę, żebym mogła ją dokończyć, bo tylko 100 stron przeczytałam i po prostu już zacieram rączki, kiedy będę mogła dorwać całość. Więc tak, tak się przedstawia podsumowanie. Dajcie znać, czy któreś z tych książek czytaliście, czy może macie w planach. I dzięki, że dotrwaliście do końca i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie.